Hej siemano, z tej strony xfuzi. W dzisiejszym filmie przedstawię wam top 5 myszek do Minecrafta. Wiele się pozmieniało od roku w tym temacie, więc myślę, że odcinek będzie ciekawy. Jeszcze na dobry start chciałbym was poprosić o łapkę w górę i subskrypcję. I co? Jeśli już to zrobiliście, to bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Na piątym miejscu znajduje się pewnie dobrze Wam znana myszka Bloody A60. Przez długi czas nie dało się jej kupić, jednak jest to już możliwe i na Allegro możecie ją znaleźć za jedyne 90 zł. Jest to bardzo dobra myszka do drag clicka, spokojnie wyklikacie na niej tym sposobem nawet 80 CPS-ów, jednak pamiętajcie, by nakleić taśmę, bo bez niej wychodzi to trochę gorzej. Butterfly click też jest na niej równie dobry, przez szerokie przyciski spokojnie wyklikacie do 20 CPS-ów. Niestety jitter click jest na niej bardzo słaby i nie polecam go robić. Warto też dodać, że myszka nie należy do najładniejszych i nie jest jakoś bardzo wygodna, ale jeśli nie nastawiacie się na wygląd i wygodę, a chcecie mieć dużo CPS-ów, to Wam ją polecam. Na czwartym miejscu jest myszka SPC Gear Gem Plus. Jest to dość nowa myszka, swoją popularność zawdzięcza Fomemu, który nagrał o niej odcinek. Możecie ją kupić za około 180 zł i jak na jej cenę to świetna myszka. Drag click wychodzi bardzo dobrze, spokojnie będziecie mieli 40 CPS-ów. Tak samo butterfly click, na którym da radę wyciągnąć 20 CPS-ów. Gorzej jest trochę z jitterem, bo maksymalnie 12-13 CPS-ów, jednak mimo to jest naprawdę nieźle. Kształtem myszka przypomina trochę Gloriousa Model O, ale nie ma dziur i jest przez to nieznacznie cięższa. Ma także ładne podświetlenie. Na trzecim miejscu znajduje się myszka Glorious Model O i Model D. Są to takie same myszki, tylko różnią się trochę kształtem. Obie kosztują także 260 zł. Myszki te znalazły się na trzecim miejscu przez to, że lepiej klikają, bo na drag clicku można na nich osiągnąć do 50 CPS-ów, a na butterfly clicku nawet do 25 CPS-ów. Dodatkowo lepiej wychodzi jitter click, bo około 15 CPS-ów, a także mają ładne podświetlenie i są wykonane z bardzo dobrego materiału. Na drugim miejscu znajduje się myszka roccat kain 100. Tak samo jak Bloody, przez długi czas nie można było kupić tej myszki w Polsce, ale aktualnie pojawiają się jakieś oferty na Allegro, więc jej kupno jest możliwe za około 200 zł. Jest to bardzo dobra myszka do drag clicka, spokojnie osiągniecie na niej 50-60 CPS-ów. Tak samo butterfly click powinien Wam wyjść około 15-20 CPS-ów. Przez to, że posiada zerowy debounce time, Jitter click też wychodzi na niej dobrze, więc powinniście być zadowoleni. Myszka jest wykonana z dość dobrych materiałów, ma dobrą powierzchnię do drag clicka, więc nie musicie używać taśmy, choć jej kształt może wydawać się trochę klockowaty i dla niektórych jej podświetlenie może być słabe, ale jeśli nie interesuje Was podświetlenie, to jest to myszka dla Was. I na pierwszym miejscu znalazła się także nowa myszka, jaką jest roccat Kone Pro. Jest to aktualnie najlepsza myszka, jaką oferuje roccat, poza modelem Pro R, który różni się tylko tym, że jest bezprzewodowy. Myszka ta kosztuje 300 zł i jest po prostu świetna. Klika naprawdę ogromne ilości CPS-ów na drag clicku, bo nawet do 70, na butterfly clicku do 25 i na jitter clicku do 15 CPS-ów. A co najbardziej imponujące, na bolt clicku możecie na niej wyklikać 170 CPS-ów, co dorównuje nawet Bloody A60. Przez swoją cenę myszka jest wykonana z najlepszych materiałów, ma idealną powierzchnię do drag clicka i ma super ładne podświetlenie. Ponadto jest bardzo lekka, nie mając przy tym widocznych dziur. Jeśli nie macie na co wydać pieniędzy, to serdecznie ją Wam polecam. To tyle w dzisiejszym filmie. Jeśli Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę i suba na dobry start na nowym kanale. I co, widzimy się w kolejnym odcinku.